Chciałbyś stworzyć własną grę? Dzisiaj o Genie trzy zero, modelu do generowania różnych światów, które zaorało Unity. Zgadnijcie o ile? trzydzieści pięć procent w dniu ogłoszenia Genie trzy zero, modelu od Google'a trzydziestego stycznia. Od tamtego momentu jest nawet minus czterdzieści pięć procent. Unity to firma, która ma software do tworzenia gier. Będziemy mogli generować gry i światy za pomocą promptu wyrok dla tej firmy. Na giełdzie wyceniamy przyszłość i ta przyszłość może być negatywna dla producentów gier, ale w bardzo niskiej jakości, bo na chwilę obecną to jest siedemset dwadzieścia p w dwudziestu czterech klatkach, rozmyty obraz, artefakty. Standard obecny gamingowy to jest cztery K z krystalicznym obrazem i stabilnością. Masowe wdrożenie Genie trzy zero jest obecnie nieopłacalne. Od sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu sekund model pamięta otoczenie. Często halucynuje, kiedy na przykład spadniesz z mostu, powracasz do innego świata. Z drugiej strony taki model Genie będzie mógł generować asety o wiele taniej niż normalnie i taki Unity, który zaimplementuje Genie do swojego systemu, być może bardzo mocno odbije. Być może wchodzimy właśnie w erę gier A I, gdzie wszystko zajmie kilkanaście sekund, kilkadziesiąt promptów, tyle wydano na Steam w samym roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Ta liczba może wzrosnąć dziesięć razy, zalewając rynek śmieciowymi grami. Oczywiście, że większość deweloperów mówi, że ma negatywny wpływ na branżę, ale nie ma co się dziwić, bo A I zabierze im pracę. Muszą zaimplementować A I, ponieważ kiedyś Kodak bał się cyfrówek, by chronić klisze, zbankrutował, a Nokia zignorowała trend smartfonów, przez co została zmarginalizowana. Czy gaming jest bezpieczny? I jeszcze tak, A I nie ma tej duszy. sześćdziesiąt sekund demo versus sto godzin gry Wiedźmina to przepaść. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie, a ty?